Cześć, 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 witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry The Forest na kanale RiviK, a dziś wybierzemy się na biom zimowy w poszukiwaniu skóry z dzików. Zapraszam wszystkich do oglądania. Buduję sobie tutaj zasieki. W sumie patyków zostało mi do zebrania już tak naprawdę tam 260. Kamieni za to jeszcze zostało mi aż 534. No, powiedzmy niecałe 400, bo tu mam pełny wózek. Tu jak mówiłem, kamienie są praktycznie cały czas pod nogami gdzieś leżą i z ich zbieraniem raczej nie ma problemu, ale jednak wygodniej by było, gdybyśmy mieli maksymalnie 10, a nie 5 kamieni w ekwipunku. A żeby to zrobić, a żeby mieć taką ilość kamieni w ekwipunku, potrzebujemy torby na kamienie, do wykonania której potrzebujemy skór z dzików, które występują na biomie zimowym, na który się dzisiaj udamy. Dobra. Tu jeszcze mam parę kamieni. Dobra. Ach, wspaniały dźwięk, uwielbiam. Pozbieram jeszcze trochę kamieni tutaj, o. W ten sposób jeszcze mam przy sobie aż 20 patyków, to będę miał tutaj... W ogóle strasznie mi tutaj dużo kanibali zaczęło ostatnio atakować. Nie są jakoś specjalnie niebezpieczni, ale trochę mi przeszkadzają w budowaniu. I to jest często bardzo nieprzyjemne. No właśnie. Kurde, mi się akurat energia skończyła. Dobra, masz farta. Zaraz też się już powoli ciemno robi, więc musimy najpierw iść się przespać, bo jednak w nocy iść na jakąkolwiek wyprawę to jest średni pomysł. Ponadto na zimowym biomie jest bardzo zimno i możemy nawet się wyziębić. Dobra, ale chyba w sumie możemy sobie najwyżej po drodze zrobimy jakieś obozowisko, w ogóle, który mamy dzień już. Dzień aż 9, ładnie nam powoli idzie. To wyjaśniało, dlaczego się tych kanibali zaczęło mi aż tylu pojawiać. Dobra, jeszcze tylko 489 kamieni i 267 patyków. To nie jest źle. Dobra, co ja mam przy sobie? Wziąłbym sobie w sumie jedzenie. Mam przy sobie trochę sody, tych napojów. Może królika bym sobie wziął w sumie, tą jaszczurkę, trochę tego mięsa i chyba możemy ruszać w drogę. Znaczy no, najpierw musimy poczekać, aż będziemy mogli pójść spać, bo jest troszeczkę za późna pora, żeby gdziekolwiek wyruszać. Ja bym sobie jeszcze w sumie może jakiegoś ptaszka upolował i usmażył, bo zauważyłem, że mięso suszone nie przywraca zdrowia po... O, to jest w ogóle uszkodzone po jego zjedzeniu. Na przykład mięso upieczone.
Mięso upieczone właśnie po zjedzeniu odnawia nam jakąś tam część zdrowia i to jest akurat spoko. Tylko najpierw musiałbym jakiegoś ptaszka znaleźć, bo aktualnie tutaj nigdzie nie widzę. O, w ogóle tu miałem kamieni. W tym stojaczku. W sumie muszę z wózkiem po prostu podjechać i je wszystkie stąd wyciągnąć najwygodniej w ten sposób. Dobra, robi się powoli ciemno. My zaraz ruszamy, tylko musiałbym się najpierw jeszcze przespać. <clears throat> Dobra, śpimy. Nic nas chyba nie obudziło, ale to jest strasznie zimno, widzę. Zapiszmy sobie gierkę. W tym miejscu może. Dobra. Zjedzmy sobie coś, bo głodni jesteśmy strasznie. Chociaż nie, widzę, że to suszone mięso też nam przywraca zdrowie. Kurde, tylko strasznie późna godzina, nie wiem dlaczego. Chyba coś zrąbało się z czasem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, mniejsza o to. Ja się wybieram teraz w górną część mapy, ponieważ właśnie na samej górze mapy jest właśnie owy zimowy biom. Przy okazji też wam pokażę jedną ciekawą rzecz po drodze, której do tej pory o dziwo jeszcze nie spotkałem. No ale cóż, to widzimy się już jak będę w drodze w dzień. Nastał ranek, a ja jestem już właśnie w trakcie podróży. Dobra, musimy się kierować w tamtym kierunku, jak są właśnie te ośnieżone góry. Jak są tam właśnie te ośnieżone góry. Tam jest nasz dom, tu jest nasza pierwsza taka baza z naszym obozowiskiem. Tu jest w ogóle wioska kanibali. Jakaś malutka, widzę tylko dwa domki tu są. Też jakieś widzę totemy tutaj popostawiali. Mniejsza o to, my idziemy dalej. Ja bym się udał gdzieś tutaj na środek po drodze, bo chciałem wam pokazać jedno bardzo ważne miejsce, do którego też się kiedyś udamy, ale aktualnie nie mamy jakby możliwości, jeśli chodzi. 26 punktów mamy sprawności fizycznej, czyli biegamy o mniej więcej, no, jak mieliśmy 20 punktów domyślnie, teraz biegamy o 26 mamy punktów, czyli o 6 punktów więcej, czyli no, jakby wam to powiedzieć, biegamy o 5, o 30% szybciej niż na początku i o 30% mamy większą ilość staminy. Całkiem fajnie. Dobra, zbliżamy się do właśnie wielkiej czarnej dziury. To jest właśnie lej krasowy bodajże to się nazywało, jak sami widzicie. W ogóle nie pamiętam, czy przypadkiem w pierwszym odcinku go nie ominąłem, nawet nie zwracając na niego uwagi, ale chyba nie, ewidentnie nie. No. Na samym dole czekają na nas fajne przedmioty, które też bym sobie kiedyś zgarnął, ale musimy najpierw znaleźć sposób, żeby tam się dostać. Dobra. Idziemy sobie.
Ja zazwyczaj właśnie budowałem się w tamtym kierunku, gdzieś tam właśnie, żeby być w pobliżu tej jaskini, bo po prostu tam było dużo fajnych rzeczy, po które mogłem szybko sobie chwycić. Miałem dzięki temu bardzo blisko. Już raz się w tym miejscu budowałem, tym, którym się wbudowałem w tym momencie, bo to jest bardzo fajne miejsce. W ogóle na przykład patrzcie ten zajączek, którego na początku gry żeśmy nie mogli dogonić, teraz jest mniej więcej tak samo szybki jak my, więc widać progres. Ja bym się w tym błocie umazał, bo jesteśmy troszeczkę mniej widoczni dzięki temu. Dobra. No, jesteśmy już w sumie niedaleko. W ogóle, żeby zrobić torby na dziki, znaczy się na kamienie, potrzebujemy torba na kamienie, jednej skóry z dzika. Dobra, czyli wystarczy, że znajdziemy jednego dzika. Troszeczkę w sumie ten odcinek jest taki, można powiedzieć, wymuszony, bo miałem wyprawę na zimowy biom sobie dać kiedy indziej, ale uznałem, że w sumie przyda mi się torba na kamienie, żeby te zasieki szybciej zbudować, bo jednak ich budowanie też trochę trwa. Chociaż jak się człowiek spręży, skupi się nad tym, to też nie zajmuje specjalnie dużo czasu. Ja na przykład dzisiaj już prawie połowę tych zasieków zbudowałem w tam 20 minut roboty. O, Marigold, zbierzmy go sobie, ale chyba nie możemy go mieć więcej. No, to zjedzmy go sobie w sumie trochę i tam pozbierajmy go. Się zmęczyliśmy trochę. Mamy w sumie 3 rodzaje roślin, w sumie to 4, ale czwarty jeszcze nie udało mi się zdobyć, taka mega rzadka roślinka. Dobra, idźmy sobie chwilę powoli, bo jesteśmy trochę zmęczeni. Dobra. Ja będę sobie powoli zmierzał w kierunku zimowego biomu. Jak już tam dotrę, to widzimy się na miejscu. Dobra. Jesteśmy praktycznie na miejscu. Tylko teraz problem będzie znaleźć dziki. Dziki zazwyczaj występują gdzieś tutaj na tej polance, ponieważ zawsze się dużo zwierząt pojawiało. W ogóle wchodząc też na zimowy biom, trzeba pamiętać o tym, że tu jest zimno i będziemy powolutku tracić energię. Jak się zrobi jeszcze zimniej, to będziemy tracić zdrowie. Dobra. O, widzicie, na przykład się sarenka pojawia. Tu się bardzo dużo zwierząt pojawia, tylko dziki są stosunkowo rzadkie. I trzeba troszeczkę poczekać, zanim się faktycznie jakiś pojawi. Na razie żadnych nie widzę. Dziki są stosunkowo bardzo, mają charakterystyczny wygląd, więc łatwo jest je zauważyć. Jak nas już zauważą, to one też zaczynają tak kwikać, że tak powiem. To też bardzo łatwo jest je usłyszeć. To jest bodajże, to jest w ogóle bardzo fajne miejsce, bo tu jest bodajże czysta pitna woda. Z tego co pamiętam. A nie, jednak nie. Dobra, weźmy sobie w ogóle, zróbmy taką rzecz jak pochodnia, bo jest troszeczkę zimnawo. Musimy iść po patyki, bo nie mamy. Też w ogóle na zimowym biomie działa bardzo fajny system, że tu nie ma krzaków, z których możemy zdobyć patyki. Musimy po prostu ścinać takie drzewa, jak widzicie, malutkie. I z tych oto właśnie drzew dropią nam patyki. Jest to trochę powolne i niewygodne, bo tych patyków zaledwie tutaj są 4, a na naszym normalnym biomie występują krzaki, które Z których wylatuje aż po 6 właśnie. Aż właśnie po 6. Nie po 6, tylko po 5 patyków. Dobra, zamyśliłem się chwilę, bo tak patrzę, że tu jakiegoś dzika w końcu nie spotkam. Bo chciałbym się z tym w miarę szybko uwinąć, żeby już móc dalej budować. Bo te zasieki nam bardzo właśnie pomogą w obronie. Dopóki nie przyjdzie nic większego, to raczej nie będziemy mieli dzięki nim żadnych kłopotów. O, widzicie, dzik jest super, udało mi się go już spotkać. Najlepiej jest w niego rzucać dzidą, bo praktycznie umiera na jednego strzała, podobnie jak... Kurczę, podobnie jak... Gdzie on jest? Podobnie jak sarenka. Tam ucieka, gonimy go, szybko. Picie, żeby nie tracić. Dobra, padł, uff, to nie było specjalnie ciężkie. Właśnie najciężej jest dzika złapać, bo jest stosunkowo szybki i mały, jak widzicie. O, kolejny, w sumie upolujmy go, jak już tu jesteśmy. O ile go trafię teraz. Ma troszeczkę chyba mniej, no właśnie, mniej zdrowia niż sarna. Weźmy sobie już te dwie skóry, jak już jestem. Bo jeszcze bym sobie kiedyś zrobił w sumie torbę na włócznie. Też by nam się w sumie przydała. Ale na nią są aż potrzebne dwie skóry. Jeszcze chyba coś się robiło z dziczej skóry. Ciepły kombinezon to też będzie nam potrzebne, ale aż 4 skóry są potrzebne. Torba na dzidy i torba na kamienie. Dobra, to zróbmy sobie tą torbę na kamienie. Aż 3 liny, o kurde, jakie drogie. Ale na pewno bardzo wartościowe. Bo jednak ilość kamieni zawsze się zwiększy dzięki temu, maksymalna, i to bardzo nam mi bardzo ułatwi właśnie budowę właśnie owych zasieków. No i git, mamy i teraz po 10 kamieni, super. W ogóle nie mam skorupy i żółwia, bym wam coś pokazał, ale to kiedy indziej najwyżej, bo jeszcze się kiedyś tutaj... O, kolejny dzik, już będziemy mieli w sumie na później. Będziemy mieli już kolejną skórę. I to w sumie zróbmy sobie nawet tą torbę, wiecie? Bo skóry z jeleni mam całkiem sporo. A, tylko że nie mam lin. Czekajcie. Co jeszcze, co jeszcze? A nie, to aż 3 tych potrzeba lin, o kurde. Dobra, co jeszcze, co jeszcze? Chyba szmatki, no właśnie. No i git. Mam teraz torbę na dzidy. Ona sprawia, że możemy nosić ze sobą takie właśnie słabe dzidy w dużych ilościach. One, jak dobrze wiecie, nie są specjalnie mocne, ale do rzucania naprawdę całkiem fajne obrażenia zadają w ciało. Niestety nie możemy tych ulepszonych dzid nosić, ale te właśnie słabe dzidy możemy sobie tutaj trzymać. O, jeszcze jeden dzik, super, ale widzę, mi dzisiaj mam szczęście, bo kiedyś ich szukałem, to chyba z godzinę kiedyś z kolegą, jak grałem, to z godzinę ich chyba szukaliśmy, żadnego nie mogliśmy znaleźć, a tu widzicie 4 znalazłem. Ja to mam jednak farta. Kiedy tu się jeszcze właśnie po dziki wybierzemy i po jeden ważny przedmiot, ale na razie sobie to darujemy. Zostawimy sobie na kiedy indziej, bo jeszcze w sumie musimy upolować 3 dziki, ale to tym zajmiemy się też kiedy indziej. Fajnie, bym jeszcze po drodze może krokodyla wam pokazał, bo tu wiem, że w którejś z rzek z jezior i rzek występuje krokodyl. Aligator. O, patrzcie, tu jest na przykład jaszczurka, nie? Z tego jaszczura możecie zdobyć jedną jaszczurzą skórę i tam mięso z tego jaszczura. A na przykład z takiego krokodyla po jego zabiciu dostajecie aż 4 jaszczurze skóry i też trochę mięsa tego zwykłego, które robi z sarny. Kurde, w ogóle z tych dzików mięsa sobie nie zebrałem, a w sumie mogłem, bo tam na suszarce powoli mi tego mięsa ubywa, a można by już ususzyć następne. Widzę, że tu żadnego krokodyla nie ma niestety chyba, no. Ale z zająca bym sobie upolował, bo z zajęcy chyba jeszcze mógłbym coś potem zrobić. A, spudowaliśmy. Dobra. To ja się na razie udaję do domu i widzimy się już na miejscu. Co tu robią w sumie te dwie martwe kobiety? Bo nie przypominam sobie, że tu kiedykolwiek był. Pokażcie mi mapę. Ja tu chyba pierwszy raz jestem, a tu leżą właśnie dwie martwe kobiety, nie wiem dlaczego. I w ogóle tu mewa lata, jesteśmy przecież daleko w sumie od morza. Jakiś bug w sumie? Bardzo dziwne, może to jest jakiś easter egg, o którym nie wiem. No dobra, to było dziwne, ale dobra, ja już wracam do domu. Widzimy się już na miejscu i może sobie jeszcze trochę pobudujemy naszego muru, naszych zasieków. Dobra, jesteśmy już prawie w domu. W ogóle z ciekawości bym sobie sprawdził, ile tych włóczni możemy w tym pomieścić. Bodajże chyba to było 6. 5 już tutaj mamy. I jeszcze zrobimy sobie jedno, bo chyba 6 to było, z tego co dobrze pamiętam. Te iguany sobie bym załatwiał, te warany, bo z nich jest zawsze za skóra, a to jest bardzo fajny, tani pancerz. Dobra, 6 mamy. I już tutaj chyba następny już nie będzie nawet można, nie będzie możliwości chyba zrobić. No właśnie, już nie możemy zrobić więcej, czyli maksymalnie to jest 6 w tej torbie, a to i tak jest bardzo dużo. Mogli nawet, bo moim zdaniem nie obraziłbym się, gdyby to było 5, ale fajnie, że jest 6. Że może mieć ich aż 6, bo całkiem fajne obrażenia zadają jak na broń tak łatwą do zrobienia. Dosłownie dwa patyki, które możemy od tak znaleźć na ziemi, a tam trzema rzutami jesteśmy w stanie położyć kanibala. To też na przykład jak powiedzmy bronimy się w swojej bazie, powiedzmy skończą nam się strzały, bo na przykład nie mam już piór, bo z tymi piórami też jest problem, bo trzeba te ptaki zabijać, a nie zawsze są, kiedy ich potrzeba. A na przykład zostały nam same patyki, to możemy sobie na przykład robić właśnie takie włócznie i nimi miotać, bo też całkiem fajne obrażenia zadają. W ogóle też zapomniałem wspomnieć, że wzrosła nam już sprawność fizyczna aż o 0,4 punktów przez tą wyprawę, więc jak widzicie, przejście z jednego końca mapy na drugą i z powrotem to jest jakieś mniej więcej pół tego punkciku.
Czyli do tej pory można powiedzieć, że no 6,5 punktu żeśmy zdobyli, bo też za chwilę też będziemy mieli kolejny. I co ciekawe, na naszej liście zadań też pojawił się nowa rzecz. Postaw struktury obronne, znajdź drogę do leja krasowego, czyli właśnie do tej dziury, którą właśnie znaleźliśmy. Zbadaj wiszącą jaskinię. Tego jeszcze nie zrobiliśmy. To sobie też kiedyś tą jaskinię zbadamy. A my na razie sobie dalej budujemy. Za niedługo powinni nam się też pojawić silniejsi przeciwnicy, którymi będą mutanci. Mutanty to są właśnie dużo potężniejsi przeciwnicy, tacy można powiedzieć mini-bossowie, których możemy tutaj się natknąć. Zdjęcie jednego z nich mamy w ogóle w naszej książce. Kurde, zapominam, że mogę mieć po 10 kamieni. Ach, to przyzwyczajenie. Właśnie zdjęcie jednego z nich, albo raczej chyba to jest szkic, mamy w naszej książce przetrwania. Znaleźliśmy je właśnie na jachcie, zaraz wam to w sumie pokażę. Gdzie jest moja dzida? Tu jest, potoczyła się w dół. Notatki, notatki, notatki. O, gdzieś tutaj. O właśnie, tu jak widzicie, to jest nawet zdjęcie. To jest właśnie jeden z mutantów, którego możemy spotkać. Mutanci pojawiają się od dnia 7. Istnieją też ich ulepszone wersje, które pojawiają się w jaskiniach oraz mogą też pojawiać się na powierzchni, ale dopiero po bodajże 2 tygodniach od tego, jak jesteśmy na wyspie. Aktualnie przeżyłem, to już jest mój chyba 9. dzień, czy nawet 10 już, więc już 3 dni temu powinni mi się pierwsi pojawiać, aczkolwiek miałem na tyle, można powiedzieć, szczęścia, że mi się jeszcze nie pojawili. Aczkolwiek w następnym odcinku może uda mi się już jakiegoś spotkać i wam pokazać. A na razie będę sobie tutaj dalej budować, bo faktycznie ta torba mega mi to przyspieszy i ułatwi. Dobra. Ten właśnie, ten atletyzm też się bardzo przydaje właśnie, bo biegamy trochę zawsze szybciej i ganianie się za zdobyczą nie jest już aż tak ciężkie. Kurde, dużo jest tutaj tych waranów. Pamiętam, że kiedyś w starszych wersjach dało się je chwycić, żeby na przykład sobie przyciągnąć je do bazy. I co ciekawe, on był uznawany jako obiekt, z którym kolidujemy, więc po prostu można było na przykład sobie na niego wskoczyć, chwycić go i zacząć podskakiwać. Chyba gdzieś tu biega pierwszy mutant. Ja będę się powoli z wami żegnać. To zostawimy sobie już na następny odcinek. Wpadajcie na Discorda. Ja już się powoli z wami żegnam. Mówiąc, jak to mam zwykle zwyczaj mawiać, elo, elo. Przerażające dźwięki one wydają. No proszę, nie wywołuj wilka z lasu.